Widzę wrogiego żołnierza, odbiór.
Siema, z tej strony Bipopski i witam was w kolejnym komentarzu na moim kanale. Dzisiaj na gameplayu widzicie Szturm z Battlefield 3. Pomyślałem, że nie może być sam TDM i nagrałem Szturm i to też była, na moją decyzję przyczyniło się to, że Szturm może być krótszy, bo to czasy szturmów są bardzo różne niż TDM-a i dlatego ten szturm ma około 7 minut, więc akurat się nadaje pod komentarz, jest to bardzo szybki. I ktoś w komentarzach pisał, żebym powiedział trochę o broni w komentarzach, którą gram, więc gram tutaj M16 z kolimatorem, chwytem przednim i ciężką lufą. Zawsze biorę taki setup pod M16 i to jest po prostu easy mode, jak już to jeden z komentatorów, którego pewnie dobrze znacie, powiedział, bo ta broń jest najbardziej uniwersalna pod Battlefield 3 i nadaje się na każdą mapę, praktycznie jest stosunkowo mocna, dość celna, więc jest taka po prostu uniwersalna, dlatego nią się najłatwiej gra. Zagrałem tutaj tą bronią, jako że jej nie było jeszcze na moim kanale, teraz po prostu widzicie tą broń. I to, co chciałem jeszcze powiedzieć w tym komentarzu, to jest małe Q&A. Będzie kilka pytań, które już kilkakrotnie się pojawiały w komentarzach pod filmami. I jedno z tych pytań to jest, czym nagrywam. I też pojawiało się pytanie, czym nagrywam z konsoli. Z konsoli nie nagrywam, bo nie mam nagrywarki. Pojawił się jeden gameplay z konsoli na moim kanale i był to gameplay nagrany, który mi z Black Opsa 1, który nagrał mi Squib. On nagrywa, z tego co wiem, hałpagiem jakimś, nie wiem dokładnie jakim, możecie wejść na jego kanał i sprawdzić. Jego kanał jest polecanych na moim kanale. Także on pewnie chyba tam ma napisane, czym on nagrywa. A z komputera nagrywam Mirillis Action, czyli polskim programem. Jest to najlepszy program aktualnie do nagrywania, ponieważ właśnie mało gubi klatek, około 10 klatek na moim komputerze straconych w tym programie, więc to jest bardzo dobry wynik jak na nagrywanie w HD i w ogóle, wiadomo. Tak więc tu macie odpowiedź na pierwsze pytanie, które zadawaliście. I drugie często się pojawia, czy nagrasz coś ze mną. I tu pierwszy problem jest taki, że ja nie nagrywam live komentarzy, więc nie nagram, jak z wami gram po prostu na przykład w Battlefield 3.
A po drugie też jestem trochę sceptycznie do tego nastawiony, bo dużo osób chce, żebym z nimi nagrał, a mam dopiero 200 widzów, więc jeżeli to zacznie rosnąć, to każdy będzie chciał, żebym z nim nagrał. To też dlatego nie będę nagrywał z widzami. Raczej tak po prostu, nie wiem, może kiedyś jakaś okazja będzie, ale teraz na pewno nie będę nagrywał nic z widzami. Tym bardziej, że też mam kilku znajomych, którzy nawet też nagrywają na YouTubie do grania w Battlefield 3, więc nie mam ani ja takiej potrzeby, ani to też nie jest dobre z tego względu, że każdy potem by chciał. Dlatego odpowiedź na to pytanie, czy będę nagrywał z wami, jest nie. Z czego możecie być smutni, no ale no niestety takie jest życie. I ostatnie pytanie, które często się pojawia i sobie tu zapisałem. Czemu używam trybu dla daltonistów w Battlefield 3? I odpowiedź jest taka, już udzieliłem w komentarzu odpowiedzi, że po prostu lepiej mi się gra na tych kolorach, bo po prostu łatwiej mi jest odróżnić przeciwnika od teammate'a. To może sugerować, że jestem daltonistą, ale z tego co wiem, to nie jestem na jakichś tam testach, wiadomo, są takie obrazki, gdzie odróżniamy zielony od czerwonego, to no wychodził mi wynik negatywny na daltonizm, czyli że jestem zdrowy. Ale dużo, dużo osób tak ma właśnie, że w Battlefield 3 lepiej im się gra na tych kolorach. Jest to jakoś bardziej czytelne i te kontury są bardziej ostre, dlatego też gram na tych kolorach, lepiej mi się gra. I tu macie odpowiedzi na te wasze małe Q&A. I a propos widzów, o czym wspomniałem, to wbiło mi 200 widzów, aktualnie jest 211, kiedy nagrywam ten komentarz. Także no bardzo szybko to przybywa. Ostatnio mówiłem, jeszcze nie było 100 widzów, kiedy nagrywałem ostatni komentarz, także liczba się podwoiła wzrosła ponad dwukrotnie. W ogóle to jest mega, ja jestem serio tak zadowolony z tego faktu. I założyłem się na lajcie, znaczy on mi powiedział, że będę miał jeszcze na kolejny dzień 200 widzów, ja powiedziałem, że nie, co ty w ogóle, nie, tam 20 jeszcze brakowało, że w jeden dzień nie wbiję tego, no i okazało się, że o 22 coś wbiłem jednak i było te 200 widzów. Także no, to widzicie, to wbija tak szybko, że ja się nawet tego nie spodziewam. Kolejną sprawą jest to, że nawet jak na tylu widzów, to jest masakrycznie dużo wyświetleń, bo przy jednym filmie mam ponad 700 wyświetleń i 40 łapek w górę, co przy 200 widzach, no to jest frekwencja ponad jakąś normę <laughs> ustaloną na YouTubie, jeżeli coś takiego jest, ale no strasznie dużo osób to ogląda. Jak widać, kilkukrotnie więcej niż mam subskrybentów, mam wyświetleń na filmie. Także no jest dobrze. I ostatnio chcę wam powiedzieć, że pogrywam sobie w gry free to play i Dużo gram i mi się podoba Blacklight Retribution. Mam go w wersji takiej na Steamie ściągnąłem, chociaż tą grę można grać chyba też bez Steama, z tego co wiem. Mam już nagrany jeden gameplay, nie jest za rewelacyjny, bo jest tam wynik 14-9, ale w tej grze nie da się ubić jakichś super wyników a la z Call of Duty, czy nawet z Battlefield 3. Jest tam taki trochę większy random, więc no ten gameplay ujrzycie na moim kanale i będę trochę więcej mówił o tej grze. I ogólnie chcę się zająć takimi grami FPS właśnie free to play. Trochę zobaczę, co tam uda się znaleźć. Mogę wam powiedzieć na razie tyle, że dobrą grą było Warface, ale niestety nic nie mam nagranego, a kilka dni temu zakończyła się ta beta tej gry i napisali na swoim blogu, że ta gra wyjdzie niebawem. Także na razie w tę grę nie można grać, no to też była dobra gra, właśnie ona ma być darmowa. Także jeżeli tylko wyjdzie, to postaram się coś nagrać z tego Warface'a. A co wam jeszcze mogę powiedzieć, to że oprócz tego jednego gameplaya, gdzie trochę będę mówił o Blacklightie, raczej zobaczycie Blacklighta też w normalnych komentarzach, bo no, w tą grę mi się bardzo fajnie gra. Tam jest ten system taki, wiadomo, gdzie kupujemy bronię, nie odblokowujemy, tylko kupujemy za kredyty zarobione w grze, ale dość szybko zdobywa się te kredyty, także nie ma problemu z tym, żeby kupić jakąś broń. Więc no, tą grę nie trzeba za dużo grać, żeby mieć te bronie. Także to jest dla mnie dobre. I gameplay już się skończył, także no to tyle. Zdążyłem powiedzieć to, co chciałem powiedzieć. Wynik, jaki tutaj widzicie, to jest 8-2. Także widzimy się w kolejnym komentarzu. Myślę, że za kilka dni chcę sobie przyjąć taką normę, żeby co 3 dni wypuszczać komentarz. Także widzimy się chyba w Blacklightie. Nara.